Przed przystąpieniem do głosowania nad całością pragnę odczytać tekst tej uchwały. Uchwała Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie obrony dobrego imienia świętego Jana Pawła drugiego. Papież Jan Paweł drugi podczas pierwszej pielgrzymki do Polski wypowiedział w Warszawie historyczne słowa: Niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Jego słowa i czyny demonstrowały i budziły miłość do ojczyzny, wspierając czynnie naród polski w dążeniach do odzyskania wolności i niepodległości bytu państwowego. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej zdecydowanie potępia medialną, haniebną nagonkę opartą w dużej mierze na materiałach aparatu przemocy P R L, której obiektem jest wielki papież, święty Jan Paweł drugi, najwybitniejszy Polak w historii. Jest to próba skompromitowania Jana Pawła drugiego materiałami, których nie odważyli się wykorzystać nawet komuniści. Święty Jan Paweł drugi zajmuje szczególne miejsce w historii Polski i Europy. Jego zdecydowane upominanie się o prawo naszej ojczyzny do wolności wśród narodów Europy, jego praktyczna obrona praw naszego narodu uczyniły Ojca Świętego najważniejszym z ojców niepodległości Polski, głosi uchwała Sejmu ustanawiająca rok dwa tysiące dwudziesty rokiem Jana Pawła drugiego, przyjęta zaledwie cztery lata temu niemal jednogłośnie, ponad politycznymi podziałami. Myśli zawarte w jego nauczaniu pozostają ważnymi wskazówkami w zakresie kształtowania życia społecznego. Historia uczy, że demokracja bez wartości łatwo się przemienia w jawny lub zakamuflowany totalitaryzm. Te słowa papieża Polaka, wypowiedziane w gmachu Sejmu w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, stają się współcześnie niestety coraz bardziej aktualne. Nie pozwolimy zniszczyć wizerunku człowieka, którego cały wolny świat uznaje za filar zwycięstwa nad imperium zła. Papież Jan Paweł drugi jest symbolem odzyskania przez Polskę niezależności i wyzwolenia z rosyjskiej strefy wpływów, o czym wielokrotnie przypominali w swoich wystąpieniach światowi przywódcy, a także prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden podczas ostatniej wizyty w Polsce. Jan Paweł drugi jest wielkim autorytetem dla Polaków oraz społeczeństw całego świata. Niósł świadectwo wiary, dobroci i patriotyzmu. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wyraża szacunek dla dzieła Jana Pawła drugiego i jego wkładu w dzieje Polski, Europy i świata.
Jednocześnie Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uważa za swój obowiązek wobec przyszłych pokoleń przypomnieć, że papież Polak był niestrudzonym orędownikiem praw człowieka i obrońcą ubogich we wszystkich zakątkach świata. Okazywał szczególną wrażliwość na prawa ludzi pracy i sprawiedliwość społeczną. Jako posłanki i posłowie wyrażamy wdzięczność wobec wszystkich obywateli, którzy stanęli w obronie świętego Jana Pawła drugiego. Zrobili to zarówno ludzie dalecy od Kościoła, jak i ci, którzy do niego należą i od lat walczą o naprawienie błędów popełnianych po ujawnieniu nadużyć. Niech nasza postawa będzie świadectwem dla wszystkich, którzy próbują odebrać nam godność i wymazać pamięć. Jan Paweł drugi był wzorem nie tylko dla społeczeństwa, ale i dla całej klasy politycznej w czasach, gdy rodziła się nasza demokracja. Polacy i ich demokratycznie wybrani przedstawiciele nigdy nie pozwolą na to, by zniszczono pamięć o nim za pomocą materiałów sfabrykowanych przez system komunistyczny, któremu się sprzeciwiał. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej w uznaniu zasług Jana Pawła drugiego dla obrony tożsamości, wolności i wspólnoty narodowej składa wielkiemu rodakowi wyrazy uznania i wdzięczności. Przystąpimy teraz do głosowania nad całością projektu uchwały. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu uchwały zawartego w druku nr trzy tysiące osiemdziesiąt trzy wraz z przyjętymi poprawkami? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało trzystu osiemnastu posłów, dwieście siedemdziesiąt jeden było za, czterdziestu trzech przeciw, wstrzymało się czterech. Sejm podjął uchwałę w sprawie obrony dobrego imienia świętego Jana Pawła drugiego.